Cześć! Znajdujemy się w firmie WRO-SYSTEM. Za moimi plecami jest główna siedziba naszej firmy, po której dzisiaj będę chciał Was oprowadzić. Zapraszam. Mam na imię Mirek. W firmie WRO-SYSTEM pracuję dziesięć lat, sześć miesięcy, dwadzieścia trzy dni i sześć godzin. Przez wiele lat pracowałem jako brygadzista w Niemczech, a teraz pracuję w naszej głównej siedzibie w firmie w Pruszczu Gdańskim. Po przekroczeniu progu naszej firmy serdecznym uśmiechem wita nas na wejściu nasza koleżanka Monika. Recepcja to serce naszej firmy. Pracę ponad trzystu pracowników na budowach firmy WRO-SYSTEM wspiera jedenaście działów naszej firmy. Pierwszy z nich to dział finansowo-księgowy. Czteroosobowy zespół, profesjonalny w swoim fachu i zachowujący zimną krew, szczególnie w kontaktach z Urzędem Skarbowym. Kolejnym działem, którym chciałbym Wam pokazać, jest dział kadr, płac i rekrutacji. Zapraszamy do środka. Chciałbym przedstawić Państwu naszą koleżankę Emilię, która ma ksywkę operacyjną Procedurka, która tworzy dla nas wszystkie trudne regulaminy i procedury. Kolejnym naszym działem ważnym, a jak nie najważniejszym w naszej firmie jest dział B H P. Nasza koleżanka Ania, która pracuje w tym dziale, czuwa nad bezpieczeństwem naszych pracowników na budowach. Chciałbym Was zaprosić na górne piętro naszej firmy, po drodze mijając nasze koszulki Galerii Sław, które otrzymaliśmy od naszych kontrahentów lub wygraliśmy w aukcjach charytatywnych. Obok takich sław jak Robert Lewandowski i Grosicki mamy również też w galerii naszą koszulkę naszego kolegi z pracy, który był reprezentantem naszej firmy i wspierał nas na meczach charytatywnych. A teraz wisienka na torcie. Jesteśmy w gabinecie naszego prezesa Piotra Wróblewskiego, gdzie odbywa się teraz posiedzenie zarządu.
Na pierwszym piętrze znajdują się działy, które są odpowiedzialne za projekty zagraniczne i zajmują się pozyskaniem kontrahentów, kosztorysem, księgowością, jak tutaj widzimy, oraz administracją zagraniczną. Mamy też swoich programistów, którzy tworzą dla nas specjalnie aplikacje, które ułatwiają nam życie. Oto, aby niczego nie zabrakło u nas w biurze czy na budowie, odpowiedzialny jest dział zaopatrzenia, którym kieruje Tomasz. Żeby nasze auta dobrze nam służyły, o to dba nasz dział floty. Mamy własny warsztat, gdzie na bieżąco jesteśmy w stanie wykonać drobne naprawy firmowych aut, a flota nasza liczy ponad sto samochodów. Chciałbym również pokazać Wam dział marketingu, który zajmuje się naszym social media oraz dba o materiały marketingowe, które tutaj są wykonywane. To jest jedyny dział, który może bezkarnie przez osiem godzin przeglądać Facebooka i Instagrama bez żadnej konsekwencji.
E, Mirek, jeszcze jedna rzecz. Najlepsze imprezy firmowe robi team marketingowy W R O-SYSTEM.
Oh yeah.
Fiona!
Sprawne funkcjonowanie firmy nie może się obejść bez działu I T. To oni czuwają nad bezpieczeństwem naszych danych, dbają o nasze laptopy i cały sprzęt. Jednym słowem, brygada od zadań specjalnych.
A nie, jak tego przypudrowałeś, to od razu, kurczę, ładny człowiek się zrobił w końcu, nie?
Tak, ja.
Od razu się zrobił ładny.
W skali od zera do dziesięciu, jedenaście.
O, o, kombajn, nie? O, to twoja kolej teraz.
Nic tam, dziewczyny i chłopaki, słychać? Jak tam?
Dobrze.
Jak dzisiaj? Kochany mój przyjacielu, zjedz Snickersa, bo nie jesteś sobą.
Właśnie przelewam grube pieniądze na nasze konta.
I słuchaj, co ci jeszcze powiem?
Chciałem wam pokazać warsztat, który na co dzień robi nasze samochody firmowe, ale dzisiaj, proszę, na, szef zmienił podejście do naszych wyjazdów i będziemy kładami jeździć. Mam informację z pierwszej ręki, że nasz dyrektor, niestety, ale jak zwykle jest spóźniony i korzystając z tej sytuacji, chciałbym zademonstrować, jak mi tutaj jest dobrze.
Ktoś siedział w moim fotelu.